Ci się w rękę.
To jest malutki szerszeń, ludzie, to jest tegoroczny.
Ja wiem, że jest malutki.
Patrz już, jak siwy przyszedł i przy szerszenia ze sobą przy, przyprowadził.
Jego prywatny szerszeń.
No.
Przyprowadził go, kurka wodna i lata.
Dla, dla Jóźwiaka powiedz.
I brzęczy. Szerszeń z kurnika.
Ten, co miesiąc temu koło domu latał, to był przechunicza. Ja go z, ja go z wiatrówki chciałem zestrzelić, nie?
E, człowieku. Ej. Ja tu się, ja, ja tutaj się,
Tak.
Kurwa.
ja tu się opie...
Wystarczy światło zgasić i on zdupi.
I taki machaty.
Obroiłem chłopie jeszcze noga.
Widać, że dziadek szerszeń, nie?
Miałem dwie lampy takie długie.
Ten to jest faktycznie malutki, no.
Patrzcie.
Skurczyk na tym. No.
Idę sobie na górę. Wiesz, jak mam tam strych, nie?
No.
Niosę chłopie dwie kuwa lampy. Ciężkie, nie?
No.
Łukasz, patrzcie.
No i co, go wyszło atakował.
Nie, niech wypierdala.
No zabij go.
Zgaś, z, kurde, weź lamp, lampę po prostu zgaś, Łukasz.
Zabij, że go kurwa idioto. Przecież teraz będzie wkurwiał.
Zgaś lampę, to on odfrunie zaraz, kurde.
No.
Ej, gościu.
Przecież tym plastikiem byś go właśnie teraz zabił.
No nie chcę go zabić, tylko niech se leci w pizdu.
Daj to. Yy, człowieku, patrz.
No i po co ci to?
Patrz się. I ten skurwysyn opie tak nad głową, patrz.
Co?
Taki skurwysyn.
No nie chcę go zabić, siwy go zabije, no.
Zabij go.
Mordeca, mordeca, beseca. Zabijesz go, nie?
No. Tylko nie przejdziesz poza lampą.
To przetnij go w pół i na pewno już nie poleci.
Nie, nie. No bo lampa teraz.
Jak się szykuje?
Ja pierdzielę, zgaszę światło i zaraz go nie będzie. No i zamordował go.
Daj tyle.
Nie, jeszcze siwego upierdoli.
Cześć.
Zapytałeś go. Nie.